Dobra, to włączaj tego live'a, dobra?
No włączam, już się włączę.
Ale jak nikt nie wbije, to co?
No to będzie dupa Jasiu, piernąłem ja.
Nieprawda, ty jesteś fajny.
Nie, to ty jesteś fajny, ja jestem głupi.
Ale dzisiaj dostałam piątkę, ale no.
Dobra. Co?
Dzisiaj piątkę dostałam, ale no.
Ty. Gramy w Breaking 2?
O. Możemy. Zrobimy Evil Ending?
No właśnie, chcę znaleźć poradnik, jak się go robi.
No ja właśnie mam go, właśnie chcę wpisać akurat. Dobra, pokaż.